Chore dzieci rewolucji, jakoś to będzie. Czarno-czerwone sztandary, jakoś to będzie.
Na naradę. A my spotkamy się za godzinę na koncercie zespołu Laocze. Usłyszycie kawałki z wszystkich trzech płyt, także serdecznie zapraszam. Jako ciekawostka, dzisiaj...
Mówił, kurczę, no, wszyscy się kochajcie, pierdolcie tutaj na środku skrzyżowania. No kurczę, no bo jakoś takie orgietki trzeba stworzyć, zrobić jakieś takie transcendencje uniesienia zmysłów, no bo jakoś wszechświat dąży do końcowi, trzeba tu zaprzeczyć temu istnieniu, temu jakiemuś upadkowi, końcowi, no świat musi się zazielenić, tyle muszą latać, kurde, kwiaty kwitnąć i...
To był Kuby koniec.
<laughs>